Cześć wszystkim! Dziś na kanale StormVort3x budowa czarodziejki na sezon 8 gry Diablo 4. Jestem na publicznym serwerze testowym i testuję zawartość nadchodzącego sezonu 8 w grze Diablo 4 o nazwie Powrót Beliala. Pokażę Wam budowę czarodziejka pod kulę ognia. Zainteresowanych zapraszam na film. Rozpoczynam od paska umiejętności. Moją pierwszą umiejętnością jest umiejętność defensywna Pancerz Lodu, dzięki której otrzymuję barierę, regenerację many oraz jeżeli pancerz lodu jest aktywny, jego czas odnowienia jest skracany za każdym razem, gdy zużyję 50 punktów many. Moją umiejętnością drugą jest umiejętność główna o nazwie Kula Ognia. Zadaję obrażenia od ognia. Dzięki modyfikatorom zwiększam promień kuli ognia oraz trafienia krytyczne są zwiększone o 20% razy w przypadku trafienia minimum 3 wrogów. Obrażenia od trafień krytycznych są zwiększone o 20% razy. Jeżeli ta kula trafi w co najmniej 3 wrogów, te obrażenia wzrastają do 30% razy. Moją umiejętnością trzecią jest moc specjalna o nazwie Niestabilne Prądy. Wzywam błyskawice, zadaję obrażenia od błyskawic. Gdy używam tej umiejętności, towarzyszy jej inna losowa umiejętność porażenia, główna przyzywania lub mistrzostwa. Dzięki użyciu tej umiejętności ogłuszam pobliskich wrogów i uzyskuję szybkość ataku 25% plus. Moją czwartą umiejętnością jest chowaniec. Przyzywam chowańca, który wyszukuje wrogów i zadaje określoną ilość obrażeń. Maksymalna liczba chowańców jednocześnie to jest 6. Chowańce w zależności od żywiołu zadają obrażenia od podpalenia, wyziębienia lub ogłuszają wrogów na 1 sekundę. Gdy posiadam aktywnego chowańca, zadaję obrażenia z jego żywiołu zwiększone o 10% razy. Moją piątą umiejętnością są lodowe ostrza, które powodują odsłonięcie wrogów, zadają obrażenia od zimna oraz skracają czasy odnowienia moich pozostałych umiejętności. Moją szóstą umiejętnością jest włócznia błyskawic, która zadaje obrażenia od błyskawic. Jej trafienia krytyczne powodują odsłonięcie wrogów na 3 sekundy. Moje podstawowe statystyki. Najważniejszy współczynnik dla czarodziejki to jest inteligencja. U mnie na poziomie 2623. Moja moc ataku 5600, pancerz ponad 1000, zdrowie 6588. Moje pozostałe współczynniki odporności wymaksowane i tak wyglądają pozostałe współczynniki.
Teraz mój ekwipunek, mój hełm, czapka arlekina, starożytny, mityczny, unikatowy hełm, afiksy do maksymalnego zdrowia, do maksymalnego poziomu zasobu, do pancerza, do redukcji czasu odnowienia. W gniazdach umieściłem topazy plus 120 do inteligencji. Mój napierśnik, całun fałszywej śmierci, afiksy plus 1 do rangi do wszystkich umiejętności pasywnych, poza tym do wszystkich współczynników, do maksymalnego zdrowia, do obrażeń przy kolejnym ataku po zyskaniu ukrycia oraz do generowania zasobów. W gniazdach umieściłem runy, runa, która magazynuje punkty ofiary, maksymalnie 500 punktów ofiary oraz runa, dzięki której zadaję maksymalnie o 100% więcej obrażeń w zależności od odsetka zużytego zasobu. Moje rękawice starożytne, unikatowe rękawice, rękawice rozświetlenia, afiksy do szansy na trafienie krytyczne, do szybkości ataku kula ognia. Otrzymuję 2 punkty many, gdy kula ognia eksploduje oraz dodatkowe punkty do rangi kuli ognia. Moje spodnie starożytne, legendarne spodnie, afiksy do inteligencji, do maksymalnego zdrowia, do szansy na unik, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do efektywności spowolnienia wyziębienia oraz do szansy na szczęśliwy traf, że pojawi się włócznia błyskawic. Spodnie naznaczyłem aspektem pomarańczowego herolda, w gniazdach umieściłem topazy plus 120 do inteligencji. Moje buty, błogosławieństwo jen, afiksy do wszystkich współczynników, do szybkości ruchu, do odporności na wszystkie żywioły, do generowania zasobów. Moja broń, starożytny unikatowy kostur, kostur nieskończonego szału, afiksy do inteligencji, do szybkości, kuli ognia, do szansy na dwukrotne wystrzelenie pocisków kula ognia oraz dodatkowe punkty do rangi kula ognia. W gniazdach umieściłem runy. Jeżeli użyję niepodtrzymywanej umiejętności głównej, czyli mojej kuli ognia, nastąpi użycie umiejętności barbarzyńcy o nazwie Okrzyk Wojenny, który zwiększy zadawane obrażenia o 15% na 6 sekund. Mój amulet, starożytny, legendarny amulet, afiksy do inteligencji oraz do rangi umiejętności pasywnych Krucha Potęga, Stos Wiecznego Ognia. Afiksy uzyskane dzięki hartowaniu do szybkości ataku Piromancja oraz do redukcji czasu odnowienia niestabilne prądy. Amulet naznaczyłem wzbierającym aspektem, w gnieździe umieściłem czaszkę, dodatkowe punkty do pancerza. Mój pierścień, pierścień bezgwiezdnej nocy, afiksy do szybkości ataku, do szansy na trafienie krytyczne, do szansy na szczęśliwy traf oraz dodatkowe punkty do rangi umiejętności głównych. W gnieździe umieściłem czaszkę, czyli dodatkowe punkty do pancerza. Mój drugi pierścień, starożytny, legendarny pierścień, afiksy do inteligencji, do szybkości ataku, do szansy na trafienie krytyczne, afiksy uzyskane dzięki hartowaniu, do obrażeń od trafień krytycznych piromancji oraz do redukcji czasu odnowienia niestabilne prądy. Pierścień naznaczyłem aspektem trzech klątw. W gnieździe umieściłem czaszkę, dodatkowe punkty do pancerza. Moje drzewko umiejętności: w umiejętnościach podstawowych 2 punkty przyznałem na ognistą wiązkę, w umiejętnościach głównych 5 punktów na kulę ognia, 1 punkt na wzmocnioną kulę ognia, 1 punkt na destrukcyjną kulę ognia. Z umiejętności pasywnych w umiejętnościach głównych 3 punkty na panowanie nad żywiołami. Z umiejętności defensywnych 1 punkt na teleportację, 1 punkt na wzmocnioną teleportację i 1 punkt na lśniącą teleportację. Oraz 1 punkt na pancerz lodu, wzmocniony pancerz lodu 1 punkt i lśniący pancerz lodu 1 punkt. Z umiejętności pasywnych 3 punkty na kruchą potęgę. W umiejętnościach przyzywania 1 punkt na lodowe ostrza, wzmocnione lodowe ostrza 1 punkt, ryczące lodowe ostrza 1 punkt, 1 punkt na chowaniec, wzmocniony chowaniec 1 punkt i wywołany chowaniec 1 punkt. Z umiejętności pasywnych 1 punkt koniunkcja żywiołów, 3 punkty na ochronę, 3 punkty na prastare spętanie i 3 punkty na tarczę many. W umiejętnościach mistrzostwa tylko umiejętności pasywne, 3 punkty na wewnętrzne płomienie, 3 punkty na pochłaniająca pożoga, 3 punkty na okaleczające płomienie oraz 1 punkt na wyładowanie statyczne i 1 punkt na porażające zderzenie. Z mocy specjalnych 4 punkty na niestabilne prądy i większe niestabilne prądy 1 punkt. Z umiejętności pasywnych 1 punkt na płomienne uderzenie, 3 punkty na stos wiecznego ognia i 3 punkty na ogień duszy. 1 punkt na wieczny mróz, 3 punkty na szać oraz 3 punkty na synergia żywiołów i 3 punkty na ewokację. Z mocy pasywnych wybrałem moc o nazwie Oświecenie. Jeżeli użyję dowolnej umiejętności, tworzę jedną kumulację oświecenia lub tworzę ich 8. Po zdobyciu 100 kumulacji otrzymuję premię do obrażeń, regeneracji many oraz do szybkości ataku. Moje gniazdo zaklinania: w pierwszym gnieździe umieściłem teleportację, czyli mój odskok zostanie zastąpiony teleportacją. Po teleportacji uzyskuję premię 30% do redukcji obrażeń na 4 sekundy. Oraz w drugim gnieździe zaklinania umieściłem lodowe ostrza. Za każde wykorzystane przeze mnie 40 sekund czasu odnowienia rzucam lodowe ostrza na losowego wroga. Moje tablice mistrzostwa. Tablica pierwsza, podstawowa. W gnieździe glifu umieściłem glif taktyka. Zadaję obrażenia zwiększone po użyciu umiejętności defensywnej. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to odporność, żywiołactwo, pojętność i równowaga żywiołów.
Moją drugą tablicą mistrzostwa jest Lodowy Los. Zadaję dodatkowe obrażenia odsłoniętym wrogom, 20% całkowitej premii do obrażeń od zimna. Moja premia to jest 60% razy. W gnieździe glifu umieściłem glif kontrola, czyli zadaję obrażenia zwiększone spowolnionym lub wyziębionym wrogom, albo obrażenia zwiększone o 20% razy wrogom ogłuszonym lub zamrożonym. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to ochrona, odnowa, przychylność żywiołów, słabość, opresja. Moją trzecią tablicą mistrzostwa jest gorejące ciepło. Moje umiejętności piromancji mają zwiększone o 12% plus szanse na trafienie krytyczne oraz zadają zwiększone obrażenia. Moja aktualna premia do obrażeń bezpośrednich to jest 60% razy. W gnieździe glifu umieściłem glif pochodnia, czyli zadają zwiększone obrażenia o 2,5% razy za każdego podpalonego wroga w pobliżu. Maksymalna premia wynosi 25% razy. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to rekonwalescencja, zapłon, straż płomieni, wybuch i dotyk płomienia. Moją czwartą tablicą mistrzostwa jest ognisty instynkt, czyli zadawane przeze mnie obrażenia od podpalenia są zwiększone o 20% razy mojej premii do obrażeń od ognia. Moja aktualna premia to jest 90% razy. W gnieździe glifu umieściłem glif zniszczenie, czyli dodatkowe obrażenia od trafień krytycznych. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to straż płomieni, niknący żar, zarzewie, opieka, wybuch i żar. Moją piątą tablicą mistrzostwa jest tablica fundamentalne uwolnienie. Gdy powodują odsłonięcie, podpalenie wroga lub trafię go krytycznie, odnosi on obrażenia zwiększone o 10% razy, maksymalnie o 50% razy. Moja premia to jest 40% razy. W gnieździe glifu umieściłem glif ogniożerstwo. Zadaję obrażenia niefizyczne zwiększone o 10% razy. Z rzadkich węzłów, jakie odblokowałem, to zarzewie, wzmożona odporność, elektromagnetyzm, cięcie błyskawic i równowaga żywiołu. Moi najemnicy, moim zwerbowanym najemnikiem jest Rahir. 4 punkty miałem, przyznałem je na szarżę tarczownika, forpocztę, prowokację i nęcąca kpina, czyli zwiększone obrażenia o 15% razy.
Moim posiłkowym najemnikiem jest Variana. Używam jej umiejętności zwiększającej moją szybkość ataku. Teraz moce bossów. Moją nadrzędną mocą jest zagrzebanie Duriela. Kiedy wykonuję odskok, zagrzebuję się pod ziemią i zadaję pobliskim wrogom określoną ilość obrażeń. Ta nadrzędna moc posiada 3 modyfikatory. Jednym z takich modyfikatorów są mroźne kolce zamrożonej bestii, czyli moja nadrzędna moc wyziębia wrogów. Następny modyfikator, trujący oddech Aszawy. Raz na aktywację mojej nadrzędnej mocy zadaję obrażenia od zatrucia. I trzeci modyfikator, płonąca czaszka Andariel. Wszyscy podpaleni wrogowie odnoszą obrażenia zwiększone o 40% od moich efektów obrażeń z upływem czasu. I przez 5 sekund po aktywacji nadrzędnej mocy bossa moje wszystkie ataki zadają określoną ilość obrażeń od podpalenia w ciągu 3 sekund. Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. To jest budowa wykonana podczas testów sezonu 8 gry Diablo 4. Przed rozpoczęciem sezonu 8 będzie jeszcze patch. Zapraszam Was również do naszego klanu o nazwie Bractwo Wiru, w skrócie WIR, i do zobaczenia na następnym filmie.
Nadchodzi kres waszej bezczelności! To niczego nie powstrzyma. Jak wspaniale znowu cię widzieć.